Witajcie, moi drodzy widzowie, kolejny poradnik Throne and Liberty Toublek, Tyrant's Isle. Jeśli chodzi o mechanikę, omówimy sobie tutaj mechanikę kapitanów i oczywiście samego bossa, który jest bardzo prosty, tylko trzeba wiedzieć dwie rzeczy. Jeśli chodzi o pierwszego kapitana, to tutaj mamy tego Butchera i ważne jest to, że jeśli będziemy go dłużej bili, to on po prostu zniknie, będzie tam atakował jedną osobę i ta osoba musi podejść do tego kwiatka, żeby się odczarować, znaczy bardziej tego Butchera odczarować, żeby było można go bić, ale często jest tak, że ten czempion bardzo szybko pada, więc nawet się zdarzy tak, że on po prostu nie będzie znikał, tylko po prostu zginie. Ta mechanika u niego jest bardzo prosta, więc przejdźmy do kolejnego. Kolejny, który tutaj oczywiście jest, jest to Egzekutor. Egzekutor ma taką mechanikę, że jeśli go bijemy dłużej, on zrobi taki po prostu linię ognia, która będzie zmierzała w naszą stronę. To musimy wtedy podskoczyć i nie otrzymamy obrażeń. Ważne jest to, że musimy przejść przez bramę. Najlepiej chociażby jedna osoba, żeby przeszła przez bramę, bo jeśli się brama zamknie, no to tylko z tamtej strony możemy to otworzyć. Ważne jest to, że musimy tutaj w następnym etapie tak naprawdę uratować dwóch więźniów, zabić 8 mobów i również zabić kolejnego czempiona. Kolejny czempion jest troszkę bardziej skomplikowany pod tym kątem, że jeśli chodzi o gladiatora, po jakimś czasie pojawi się nad daną osobą taka czerwona ikonka chyba czaszki i wtedy trzeba się chować za tymi czterema filerami, które tutaj są. Jeśli ten właśnie gladiator uderzy w ten filar, no to automatycznie on tam dostanie stuna i będziemy mogli go bić dłużej. Znaczy no po prostu będziemy mogli go bić, bo inaczej będzie nam ciągle raszował, a jak będzie nam ciągle raszował, no to będziemy mieli problem, będziemy otrzymywać dużo obrażenia, a przez co będziemy musieli go dłużej bić, więc oszczędzajmy swój czas, bo to jest ważne. Jeśli pokonamy już tego gladiatora, kolejnym krokiem jest to, że musimy podejść do gejzera, ale pamiętajcie, że musicie mieć z prawej strony wykonane te zadanie, czy musicie mieć zabite 8 mobów i oczywiście gladiatora plus dwóch więźniów. Gdy to macie wykonane, wchodzimy sobie do gejzera. Pamiętajcie, żeby mieć full staminę, z tego względu, że jak będziecie mieć bardzo mało staminy, no to nie dolecicie do końca, a musimy dolecieć do tej bramy, co właśnie widzicie, że tam akurat lecę. Często jest tak, że warto sobie użyć raz czy dwa razy tego wyrzutu w górę na spacji, bo inaczej nie dolecicie i będziecie musieli czekać, że albo ktoś znowu tam doleci do końca i dacie się po prostu zabić, albo znowu będziecie musieli spróbować. A wiecie, czas jest ważny, po co marnować czas na takie pierdółki?
Jeśli chodzi o samego Toubleka, no u niego są tak naprawdę dwie ważne mechaniki, które zaraz też oczywiście zobaczycie, będą szybko omówione. Będą tak szybko omówione, że będzie to po prostu proste. Najważniejsze co, jak widzicie, każda osoba stoi przy kwiatku. Ten kwiatek jest ważny, bo to jest oznaczenie, do którego kwiatka będziecie biegać, gdy boss zacznie was przemieniać w takiego szczura. Zaraz zobaczycie, o co chodzi z tą mechaniką szczura. O to ogólnie chodzi, że tak, na samym początku, jak bossowi przeważnie gdzieś tam zejdzie 10 do 15% życia, przemieni on nas po prostu w szczura i musimy uciekać w stronę kwiatka. Ale nie idziemy od razu, żeby do niego się przemienić, bo musimy zanurkować tak jakby do takiej swojej nory i gdy on rzuci tą masówkę, to wtedy wychodzicie z nory. Ważne jest to, że tak gdzieś do połowy HP, znaczy do połowy kwiatka możecie spokojnie sobie dobiec i się schować, tak jak tutaj akurat to wykonuję. I jak on sobie właśnie uderzy tą masówką niebieską, wychodzicie z nory na jedynce i idziecie dalej. Jeśli nie zdążycie dobiec do kwiatka, to on was po prostu pożre. Zawsze leci do osoby, która jest najbliżej, więc to jest na pewno ważna mechanika, bo bardzo dużo osób na początku się tutaj wysypuje i jest to problem. Ogólnie sam Toublek jest taki, że można by go solowo zrobić, bo to nie jest żaden problem, bo nie musimy mieć jakby drugiej osoby, tylko byśmy go bardzo długo bili. Ważne jest to, że ma oczywiście on jeszcze dwie mechaniki takiego masowego ataku. Jak widzicie, taki rzut i wtedy się robi taki krzyż i on się tam coraz większy robi, jeśli oczywiście was to trafi. I druga ta mechanika przed chwilą była pokazana, był to taki wir. No ten wir jest łatwo uniknąć, przeważnie gdzieś go używa dwa razy. Pomiędzy tymi dwoma wirami używa właśnie tego rzutu w naszą stronę. Ogólnie to jest rzucanie w każdego gracza. Ważne jest to, że jak on mówi właśnie try to dodge, musimy biec do tak naprawdę jednego z dwóch gejzerów. Tutaj ogólnie macie cztery takie miejsca na gejzery i przeważnie po prostu macie dwa odpalone, a dwa nie są odpalone, więc to jest ważne. Często po tych gejzerach bardzo szybko znowu jesteśmy zmienieni w szczura, więc musimy oczywiście znowu uciekać w stronę kwiatka i znowu po prostu się odczarować i bić po prostu bossa. Boss jest bardzo prosty, często więcej zajmuje po prostu dobiegnięcie do tego bossa, bo musimy jednak trzech czempionów zabić, a to jednak troszkę trwa, potem musimy przez gejzery skakać, więc jednak chwilę to zajmuje. Dziękuję w takim razie za oglądanie, mam nadzieję, że wam to pomogło i życzę dobrych dropów. Do następnego, cześć, cześć, cześć!